Angiografia fluoresceinowa należy również do technik diagnostycznych. Polega na tym, że podajemy do żyły pacjenta substancje fluorescyjne, która jest w stanie świecić na kolor zielony pod wpływem światła niebieskiego, czyli ma zdolność fluorescencji. I my tą fluorescencję rejestrujemy na matrycy cyfrowej. Barwnik dostaje się wraz z krwią do naczyń krwionośnych oka i my możemy zobaczyć, jak on się w tym oku zachowuje.
To badanie pokazuje cały układ naczyniowy, tętniczki, żyły na dnie oka. Pokazuje, czy są jakieś uszkodzenia tego układu, czy są jakieś inne uszkodzenia. Także jeżeli S O C T daje nam przekrój przez siatkówkę, to tutaj mamy ocenę powierzchni siatkówki w tylnym biegunie gałki ocznej na dosyć dużym obszarze.